Siemaneczko, kochani. Zobaczcie, gdzie jestem. Na Manhattanie. Dzisiaj będziemy w samym centrum, w samym sercu tej miejskiej dżungli poszukiwać różnych ciekawych rzeczy. Zobaczymy, co tu się kryje. Pierw zamierzam przejść tamtą stronę, od tamtej i iść tamtędy, przejść i wrócić za tamtymi, za tamtymi, za tamtymi i ten. Taki jest plan. Zobaczymy, nie, czy to się uda. Także o. Zapraszam was dzisiaj, piękny, słoneczny dzień. Zobaczymy, czy coś się znajdzie. Także pierwsza miejscówka teraz. Mamy takie coś. Pakujemy i lecimy dalej. Na takiej miejscóweczce taka świnka skarbonka, prawda? Także dalej Manhattan. O, siemano, też poszukujesz?
No?
Też poszukujesz?
Czego?
No, coś ciekawego. Nic ciekawego nie poszukujesz? Nie ma złota?
Nie? A co to? To wyczuwa złoto?
Ja tylko złota szukam. Ale klatka zajebista, widziałeś? Jaka klatka? Dla węża!
Pomyślałem, że jak ja bym dziś siedział.
Ale on tu był, czyli tu nic nie ma. Co to, tonery jakieś? Co to jest? Niezła kurtka pewnie. Tu słabo też. Lecimy dalej, mebelki są jakieś? Nie ma. Lecimy dalej, tam na następny. Tutaj następna miejscowa, zobaczcie, takie coś fajnego było, tylko że zbite. Fajny wazonik, nie? Dobra. Lecimy dalej, o, tam jeszcze jest następny. I stary lisu, siemano.
Cześć.
Żółwik, jest coś na kontenerze ciekawego?
Nie, dopiero przyszłem.
Też kontenery?
Tak. Nie, ja to mamka.
Aha.
O.
A, ja idę na kontenery zobaczyć. Co jest ciekawego?
Ty.
Jakieś stołki, krzesła, meble? Są meble?
No były, no kurwa tam masz do chuja tego.
Mhm.
Bo ja tu mieszkam przecież.
Nie. Wiem, ja często czasami widzę tutaj na bramie. Cześć, cześć, mówię, nie? Dlatego idę zobaczyć.
No zobaczymy.
Ja tutaj
Masz papierosa jakiegoś?
wziąłem od takiej pani tutaj przed chwilą.
Pani jak to.
Tutaj tableta znalazłem. Na tym śmietniku tableta znalazłem raz, no. To jest ten śmietnik, to tableta znalazłem. Te kontenery. Zobaczymy.
Patrzcie.
Dokumenty. Ty, pa, nie jest źle. Nie będzie źle.
A co za masz?
Pa. Stare jakieś gazety. Stare, co to jest? Trybuna? Gazeta robotnicza stara.
Ja pierdolę.
No, robotnicze gazety. Ja to zabieram. Bo takie antyki zbieram. Tu jakaś książeczka będzie? Nie. To trzeba wszystko trzeba przewertować, przerobić. Bo dokumenty o, tam są te.
Ty się ciepły rzecz, kurwa jest.
Chleb jest dobry?
Dobry.
No. Dobra, kurde, ale tu spędzę czasu.
Ciepły jest, kurwa.
Bo tu widzę były...
Mięciutki.
Dobra, teczki trzeba wszystkie przeszukać. Zaraz to przeszukamy i wam powiem, co było ciekawego na tych teczkach, bo tutaj nic nie widzę takiego. Poza tym tu może będzie. Tych kurde, nie. Pizza. Nie wiem, pamiętacie może z filmu jednego? Film był tutaj. Koszyczek, w koszyczku nic nie było, nie. Film był tutaj nagrany z tabletem, ale zabierali. Prawda? Jedyne co, to tamte dokumenty. Zaraz zobaczymy je, no. No słuchajcie, kochani, tutaj te gazetki były, trybuna i w ogóle, ale tutaj nic nie ma, bo patrzyłem, o, są jakieś takie o, metalowe rzeczy, no ale nic nie ma i dlatego lecimy tam. Tam już następny jest, zobaczymy, co się dzieje na tamtym. Od razu na żywo zobaczymy, bo muszę znaleźć sobie na te trybuny, na te rzeczy jakąś torbę. Tam już jakieś meble widzę. Zobaczymy od razu, prawda? Tu nic nie ma. Czy tu coś jest? Nie ma. Torebka Reaction. Nie ma, nie ma. Tam widzę odkurzacz z tyłu, wiecie? Nic nie ma, lecimy dalej. Może jeszcze w szkle zobaczymy, czy coś będzie. Co ty myślisz? Też nie ma. Lecą dalej.
Także cześć kochani moi. Ja latam dalej, już ta jedna strona zrobiona. I teraz lecimy na drugą tam. Taki miejski folklor. Uliczna wrzawa, że tak powiem. Samo centrum tego Manhattanu. No i co no. Trzeba po prostu... Idziemy tam zobaczyć. Tam kiedyś też coś było ciekawego, prawda? Zobaczymy sobie. To już barda. Czy coś tu będzie? Nic, nic ciekawego. Ja nie widzę. Spodnie. Też nic. Tam też nic. Także trzeba dużo tych kontenerów zrobić, żeby cokolwiek, prawda, powychodziło. Jeszcze tutaj zróbcie ze mną ten kontener na żywo. Podbiegniemy sobie do niego trochę. Ciu. Zobaczymy ten też na żywo. Co tu będzie? Jest coś ciekawego? Czy też nie ma? Mówcie. Powiedzcie, czy coś widzą, czy nie widzą. Co, to trzeba przewalić wszystko. Przewalić i sprawdzić, nie? Przewalimy, zobaczymy. Bo obiecująco to... No co to drewniane takie? Patrzcie, jaka stara skrzynia. Ja pierniczę, ale stara. Nie ma jakichś sygnatur na niej? Bardzo stara ta skrzynka. Kurde, Giorgio Armani. Sama pochowana. Też nic. Fajne buciki. Co za buciki sprawdzimy? Ładne, nowe. Trzeba będzie je wziąć. Jennifery, ty. Fajne buty, nówki Jennifery, wiecie? Patrzcie, jakie nowe. Jennifery. Bierzemy je, nie? Jennifery bierzemy. Ale ta skrzynia.
Na spodzie nic, na spodzie nic. Tu? O, fu, ale mnie zakurzyło trochę. Tu nic. Tu też nic. Tworzywo? Też nic. Trzeba zobaczyć jeszcze to. Tu dookoła, bo tutaj troszeczkę tego się układa. Widzicie coś ciekawego? Patrzcie, jakie narzędzia stare, ty. Stary taki zawór. No kurde. Skrzynka z takimi narzędziami. Dwa. Fajne. Nie wiem, czy nie wezmę tych dwóch. Nie wykręcę z nich tego, bo jest miedziane. No i coś takiego. Dobra, kochani, ja zobaczę tamten kubeł i wam powiem, czy coś było. Patrzcie, jakie stare krzesło. Nie ma żadnych sygnatur. Komu się podoba? Ciekawe, co za rodzaj tego krzesła, takie stare. Siemaneczko, kochani moi. Słuchajcie, ja już po opróżnieniu tamtego kontenera. No i było dużo takiego po prostu pakuły, jakieś takie kable, jakieś takie, nie wiem co to są za rzeczy. Ale najlepsze były te telefony, prawda? 5 telefonów komórkowych, Alcatel, Samsung, 3 Samsungi, Nokia i Alcatel, prawda? Także w domu na podsumowanku wam wszystko dokładnie pokażę. Hejo. No kochani, zobaczcie, no nie, tutaj wchodzimy w taką miejscówkę teraz. W taką bramóweczkę wchodzimy. I tutaj co wyskoczy? Tam takie kontenery. Pójdziemy je zobaczyć od razu, prawda? Tam są. I potem ruszamy na ten Sky Tower, jak widzicie, tam. Tam będziemy grzebać. Okolice Sky Towera. Ale pierw zobaczymy sobie szybko. Zobaczę z wami tutaj. Patrzcie, ile tego jest. Patrzcie, ile kontenerów mamy do przejrzenia. Możemy je spokojnie sobie przeglądać. Że lecimy.
Coś jest ciekawego, to mówcie, na żywo będziemy to robili. Nie ma. Nie ma. Tu co? Tynk, remont był. Tu? Patrzcie, nie ma. Tu nie ma. Tu? U. Kurde. Trzeba by było tam wskoczyć. Maharadża by się przydał. Teraz. Zobaczymy te następne. Widzicie coś? Nie ma nic ciekawego. A w tych odpadach gabarytowych? O, tu plecaczek. Tu takie fajne krzesełka były. To ich nie wziąłem ostatnio, wiecie? Co to? Jakieś takie lampy czy zasilacze, nie wiadomo co to jest. Kurde, nie wiem czy tego lepiej nie wziąć. To może być dobre. Nie wiem do czego to służy. Powiedzcie w komentarzach. Zobaczmy dalej co tu się dzieje. Tu nic nie ma. Tu co? Nie ma nic. Też nic. Też nic. Też nic. Dzień dobry. Dzień dobry. Przechodzimy dalej. No, sprawdziłem prawie już te wszystkie. Jeszcze tutaj te pozostałe. Dzień dobry. To coś tam. Nie, nic. Dzień dobry. Nie ma. Lecimy dalej. Tu nic nie było, także do następnego. Takie miejscówki. Tutaj ktoś pobił, ale zobaczcie, jakie piękne sygnaturki starej chodzieży. To jest najstarsza ta chodzież. To jest fajna sygnatura. Szkoda, że ktoś pobił. Taka następna miejscowa. <clears throat> Tutaj takie morze tam, morze śmieci, ale lecimy dalej. No, do następnego. No, siemanko, tutaj sprawdzamy takie po drodze. Nic nie ma. Wyrzućcie coś ciekawego. Także coraz bliżej Sky Tower, prawda? Pogódka dzisiaj ładna. I zaraz zobaczymy, co tutaj wyskoczy na tym kontenerach, bo lubię te kontenery tutaj. Jest parę pod rząd, tylko jest wejście od tej strony, zobaczymy. Też pucho. Także tu sprawdziłem i lecimy tam, prawda? Kiedyś fajne krzesło tu było. Jakiś taki Stary. Stary klosz. Jako rekwizyt może być, nie? No. Mamy swoje urobki dzisiaj. Tutaj w domu sprawdzimy. Ale 5 telefonów jest. To jest dobre. Tu patrzyłem, tam też patrzyłem. Także lecimy dalej. Coraz bliżej wielkiego jabłka. Czyli Skaja. Coraz bliżej końca, zobaczcie. Tu mamy takie kombo kontenerów, no nie kombo. Kilka, zobaczymy do nich pod rząd, co tu ciekawego słychać. Dzień dobry. O, tu trzeba latarkę odpalić. Trzeba by było latarkę odpalić, bo tutaj słabo widać coś. Tu będzie trochę lepiej. O. Dyplom. Dyplom. Sprawdzimy tutaj. Dobra, zobaczę ten kontener. To się z wami... Dyplom dla 75 rok. Sprawdzę tutaj to. Tą serię kontenerów sprawdzę. Może tu coś będzie. Ja już podpiąłem latarkę. Słuchajcie, co powiecie o takim stołeczku? Fajny? Brać go czy nie, ten stołeczek? Taki taborecik, wiecie? Myślę, czy go brać. Zobaczymy zaraz, co tu w następnej się kręci. Ciekawego. Teraz noża nie mam. Jak nie? O, tu ktoś. Tu ktoś. Jakieś buty. Muszę to wyciągnąć, kurde, jakoś zaraz. Zaraz to wyciągnę, wiecie? O. Ramka. Tu są ramki. Co jest? Ło! Kurwa, nóż mi wleciał tu. Nóż aż wleciał do kontenera, kochani moi. Trzeba go wyciągnąć stamtąd. Gdzie ten nożyk poleciał?
Takiego wydźwigałem, możecie go sprawdzić ze mną. Na żywo. Co tu mamy? Nie potrzeba. Nie potrzeba. Buciki Moda Italia, nie potrzeba, nie potrzeba. Fua! Jaki aparat, ty! Uuu, na żywo, na żywo, kurde, patrzcie, jaki mam aparat. Ale jazda. Słowakia. Uuu! Ale strzał, kurde, gruby ludziska. Ja pierdzielę, może tam coś jeszcze jest. <clears throat> Ty, ale na żywo wam to zrobiłem. Ale fajne. Ty. <clears throat> Zobaczymy dalej. Co tu? Patrzcie, nic. Nic. Tu jakiś śmieciuch. Ty! Patrzcie na to! Jo, nie wiem, co to jest. Jakaś kamera, aparat, ty! Ale strzały mam dzisiaj. Uuu! Kurde, druga już. Dalej zobaczymy, co tu jest. Ja pierdziukam, ale sztosy. Ale ktoś sztosy wyrzucił. Ja. Ja. Wracam do domu. Dzisiaj dzionek jest O, czecznie, myślałem, że jeszcze jeden aparat. Teraz to przemielę tu do końca wszystko. Może coś jeszcze tutaj takiego ciekawego, widzicie? Teraz wszystko wywalę, wszystko. Ale zarąbiste dwa aparaciki. Uuu, na żywo to zrobiliśmy. Na żywo to zrobiliśmy, ludziska. Wracamy do domu. Dzisiaj jest dobry dzień. Telefony i aparaty mam. Uuu. I zobaczę, co za drugi aparat jest. Pierwszy słowacki, a to rama. A stołeczka chyba nie wezmę, wiecie? Nie, bo za dużo mam tych stołeczków. Kurde, chociaż fajny jest, nie wiem. Pomyślę. Dobra, wracamy do domku, chłop, moi drodzy kochani. Dzisiaj poznajdywane w takich okolicznościach. Zobaczcie, osiedla, osiedla, wszystko jest tutaj. Musicie tylko sprawdzać, grzebać je, rozdzierać. Nie tylko z wierzchu, pamiętajcie. Dobra, trzymaj ta. My już wracamy, zobaczcie, jakie krzesełko sobie stoi tutaj pod tym. Boże, jakie śliczne, cudowne. Piękne krzesełko. Ale za dużo już tego mamy, więc nie bierzemy, idziemy dalej. Tu patrzymy, czy ciekawostek nie ma. Ale za bardzo nie ma na tym. Zamknięte, często są zamknięte. Prawda? W szkle nic nie ma. Tutaj też sprawdzałem. Sprawdzamy. Dobra, wszystko. Lecimy dalej. Zabieramy nasz urobek oczywiście. Nasze aparaty. I lecimy, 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 kochani.
Cześć kochani, na podsumowaniu. Także wieczorek, kolacja już się robi. Makrela. <laughs> No i tak widzicie, jestem już w domku. <clears throat> Jestem już w domku. Powpadały, no dla mnie to ciekawe rzeczy, ponieważ wolę, żeby wpadały takie mniejsze rzeczy niż takie gabaryty, że jestem tym po prostu obładowany tymi wszystkimi książkami, krzesłami i różnymi innymi tobołami. No i także szybkie podsumowanie. Zobaczcie sami, co dzisiaj było ciekawego. Spójrzcie, te telefony, prawda? Te telefony, 5 telefonów było. Jedne, nawet szybki nie są pęknięte, tylko w tym największym Samsungu trochę jest pęknięta, ale te, prawda, są całe szybki. Także te 5 telefonów pamiętacie? No fajny, fajny strzalik. Na początku mnie trochę rozkręcił, prawda? Bo potem wpadły, pamiętacie te buciszcza? Fajne. Jennifery, słuchajcie, takie trochę pozłacane, rozmiar 37, jak nowe, jak nowe, jak nowe, prawda? Jak nowe te buciki. Były ładnie w torebkę zapakowane. Słuchajcie, te buciki jak nowe. No i te, tutaj jakieś zaproszenie. Opera we Wrocławiu. Tutaj Teatr Wielki w Warszawie, takie jakieś troszeczkę starsze artykuły. Te gazety to były głównie, kochani moi, Wieczory Wrocławia, Słowo Polskie, Trybuna Ludu, Trybuna Ludu, Trybuna Ludu, Trybuna Ludu, posiedzenie Sejmu PRL. O, a my znajdujemy PRL, szukamy właśnie tego, no. Tutaj też PRL, to jest Gazeta Robotnicze były. No i te, jeszcze wam powiem, Trybuny Ludu. Już tylko to wieczór, Trybuna Robotnicza. No i te monitory były, prawda? Takie. Monitory dolnośląskie, prawda? Pismo z czasu stanu wojennego. O, dla województwa Jelenia Góra, Legnicki, Wałbrzyski i Wrocławski. No i takie fajne gazetki były. Ciekawe. Słuchajcie, ten dyplom, ja sobie z niego wybiję ramkę, no nie? To jest za udział w koncercie najlepszych uczniów sekcji smyczkowej Okręgu Wrocławskiego. Ale fajna data, 75. Jak coś, to sobie wybiję tą ramkę, bo ramka jest bardzo ładna, no nie? To najwyżej ramkę wybijemy. Sam obraz. Pamiętacie na początku, fajna taka salatereczka. To było jedne z pierwszych znalezisk. I to, co mnie najbardziej Rozkręciło, słuchajcie, to te aparaty. Zobaczcie, ten jeden Słowakia, a na opakowaniu, nie wiem po jakiemu to jest napisane. Takie opakowanie, a tu Słowakia. No i taki aparacik, kurczę, fajny, no nie? Ale mi się podoba. Słuchajcie, ale to odpakowałem z tego pięknego futerału takiego. W takim futerale było zapakowane. I zobaczcie na ten, nie wiem co to jest kamera, co to jest za nazwa. Drugofex 1. Kurczę, ale co to jest w ogóle? Powiedzcie mi, piszcie w komentarzach Atara. Fajna sprawa. Fajna, fajna. Ładnie wygląda, ładny stan. Trochę tylko chyba zakurzone. <laughs> Troszeczkę, ale piękny, piękny, piękny. Piękny, dlatego to moje dzisiejsze znaleziska. No i buciki jeszcze były. To co, mam nadzieję, że przyjemnie się Wam ze mną chodziło. I zapraszam do następnego naszego wypadu gdzieś. Wyskoczymy, zobaczymy co zrobimy, ale na pewno coś będzie. Tylko pamiętajcie, no widzicie, na żywo były te aparaty. Jakbym nie podważył tego, jakbym nie przebierał tych rzeczy, widzieliście dokładnie, to bym ich nie znalazł. A ile takich rzeczy, kurczę, na dnie było, prawda? Co już zasypane śmieciami, co już nie da rady dojść do nich, chyba że będziesz siedział na tym każdym kontenerze godzinę, prawda? No właśnie, chyba że będziesz siedział na każdym kontenerze godzinę, a wtedy to trochę się może przedłużyć. A tutaj widzicie, ile to? 2 godzinki, 3 godzinki mi to zajęło i już jestem z powrotem. I tyle rzeczy. Także do następnego, pozdrawiam Was, trzymajcie się ciepło. <clears throat> No i wy też chodźcie, przejdźcie się, zobaczcie, piszcie w komentarzach, co znajdujecie, jakie skarby ciekawe. Piszcie. Cześć.